Za czasów proroka Samuela, można powiedzieć, Pan Bóg sprawował rządy bezpośrednio, osobiście. Kierował narodem poprzez proroka, który był otwarty na jego głos. Ale ludzie, którzy nie chcieli słuchać Pana Boga, zażądali od Samuela, żeby namaścił im króla. Ale po to, żeby mieć króla, samemu trzeba postępować po królewsku. Samemu trzeba wiedzieć, jakie są zasady, czasami poświęcić życie dla jakiejś sprawy. Życie królewskie, takie prawdziwe, to jest życie doprowadzone do ofiary. Tak jak to zrobił Jezus Chrystus, Król Wszechświata, Pan Panów, Król Królów. Niestety Izraelici, żądając króla, żądali, żeby ktoś za nich rozwiązywał problemy. Myślę, że bardzo często jest tak, że my nie sięgamy do zasobów naszego serca, nie jesteśmy królami naszego życia z Jezusem i potem pragniemy, żeby ktoś z zewnątrz rozwiązywał nasze problemy.